Mieli, to będą tam dalej. Dużo zależy od tego, kto na czym się będzie koncentrował i jak bardzo, z tym, że ja już nieraz widziałem, jak turysta od skrajności w skrajność tu pada. Uczucia się mieszają na trasie. Jakie? Podziw ze strachem. Świetnie zorganizowana inwestycja. Przeszliśmy z jednej hali parkowej do drugiej i od razu widać różnicę jaką. Proszę popatrzeć, można dotykać. Z czego zbudowane są ściany? Beton. To tylko resztka szalunku, ślady po deskach. Tamto pomieszczenie jest gotowe pod względem górniczym. Od tego trzeba było najpierw zacząć dziur określonych rozmiarów, a dopiero później mogli przejść do fazy drugiej, obetonowywania tego wszystkiego. Nabierało żywić teren, to wszystko kosztuje. Łatwiej było postawić tamę, zakupić łódki, dużo wygodniejsza forma poruszania się to pływanie łódką niż chodzenie pieszo. Sami Państwo zobaczą. Jeżeli pójść do tej korytarz tutaj, możemy wyjść do samego korytarza na dole. Ja mówię, że zaczynali od dziura, później tymi dziurami kamień sobie zrzucano. Najpierw na blachę, a dopiero później do wagonika. Są jeszcze trzy takie długie, dwa po lewej, jeden po prawej. Te długie to korytarze pilotowe, one wyznaczały miejsca późniejszych pomieszczeń hal. Te boczne to dojścia, pójdziemy w tamtą stronę, będziemy mijać co chwilę taka siatka, szachownica, system przecinających się pod kątem prostym korytarzy, gdzie krzyżówek jest kilkadziesiąt, tak jak w kompleksie Dora w Niemczech, góry Harcu. Słyszał ktoś z Państwa o Dorze w Niemczech? Tylko nie ma co porównywać WŁODARZA do Dory, bo WŁODARZ ma osiem tysięcy siedemset metrów kwadratowych, a Dora dwa miliony metrów kwadratowych. Tu mówię o czterech halach, a tam jest osiemdziesiąt hal równolegle położonych do siebie. Niektóre długie na byłoby, gdyby jechał wagonik pod tym, a poza tym podłoże mokre jest i takich rzeczy się nie kładzie. Do świdra dochodziły dwa węże, w jednym szło sprężone powietrze, które napędzało urządzenie, w drugim woda, która chłodziła wiertło, sprężarki, kompresory, kruszarki kamienia, to wszystko stało na zewnątrz. Przy tej drodze też, my idziemy, pójdziemy teraz równolegle, no nie w przeciwną stronę.
Także żeby krótko utknąć, tylko to część trzecia zwiedzania. A ja skończę pierwszą za chwilę. pierwszego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, data oficjalna rozpoczęcia prac na tych terenach. Prace rozpoczyna spółka akcyjna Śląska, spółka i tam swoje posiłki. Książę jest przeszło osiemdziesięciu procent już wykończony, no ale oni budowali. Proszę mi powiedzieć, dlaczego tu nie jest tak równo jak tam? Dlaczego tego wyższego poziomu nie równamy? Właśnie takie oznaczenie, że ten na dole korytarz oznaczali symbolem zero. To nie wiem, jedna sama jako bardziej wychodzi na to, że pracowali na ilu płaszczyznach? Trzech. No to tak jak walimy tą drugą halę, tam są też raz, dwa, trzy schody. Każdy grupa tam swój schodek przesuwa się do przodu. W sumie trzy były w przód. Tam jest ta metoda schodkowa stopniowa. Kamień z zawału, tam był zawał, tak zwany zawał za tą drugą barierką. Będę o nim opowiadał. Na dole hala jest zaraz na przybliżeniu wejścia numer jeden. Te hale tak tworzone są były jako typowo transportowe. Nie mają samochodów, czyli wyżej. A te tworzone... A z tym wagonikiem to nasz pomysł. No to jeszcze wpadł na pomysł, żeby pokazać może w inny sposób, chociaż...
Jeszcze dwie mamy.
Zaraz zobaczę. Przesunąć jeszcze do brzegu i tam jeszcze jedna osoba.
Musimy zobaczyć, że to wy jesteście. To wy? Chyba to wy.
Czy nawet dwie, jakby się
A ona nie gibnie?
Słucham?
Ona nie gibnie?
Jeszcze zależy, jak grupa się będzie zachowywać. No ja nie mogę robić... A tam jest bagaj. Czegoś, co stwarzałoby zagrożenie dla zdrowia czy życia. Zależy od tego, jak... Tam zaraz za wartowniami jest zawał. Nawet nie chodzi o zawał. Mówiłem, że na tej połowie korytarze biegną pod kątem w dół w kierunku dwójki.
Dobrze, że te liny chociaż zrobił.
Jedynki. No ale co ci da, jak się złapiesz na to? Ja mam o tyle dobrze, że mi głowę do przodu zegnie.
No pan bez hełmu jest, co to jest?
<laughs> Bo ja nie muszę, no.
Jak są opady, roztopy wody przybywa. Najwięcej wody jest wiosną. Nieraz była taka sytuacja, że woda prawie przelała nam się przez tamę, no ale my mamy pompy i co możemy nadmiar wypompować. Byleby wody nie brakowało. No, przedostała się przez taką warstwę skał, zejdzie też niżej, przesączy się przez te zawały, no ale ta łódka to płaskodenna, no. Za dwadzieścia coś centymetrów starczy i już się płynie. Myśmy byli, tak, byliśmy wyżej.
Będziemy wracać tędy? Mhm, ale będziemy wracać.
Ja podpłynę.
Ładnie się uśmiechnijcie.
Stąd widać przekrój tego pomieszczenia. Grzyb u góry. Kawałek łuku z betonu. Łuk trzyma się na bokach.
Zaraz, zaraz jest dziurę se przedziorę.
Bez obaw. Łuki trzymają się na bokach, boki zastępują ze wszystkich, to też coś podpowie. Hala zaraz na przedłużenie jedynki mogła spełniać rolę podziemnego dworca. Przedłużenie tego korytarza zgrywa się z przedłużeniem linii poprowadzonej z wierzchołka góry. Po drugiej stronie jest Osówka. Na Osówce jak się tytułują? Podziemne miasto. Osówka, jak się buduje miasto, to która część w mieście jest najważniejsza? Środkowa, tak, a dopiero potem pięćdziesiąty scena z wybuchem. Jak kilku Amerykanów idzie po pas w zimnej wodzie, trzymają pochodnie w rękach. Oni szli w stronę tego tak zwanego zawału. Najwięcej ujęć kręcono gdzie? Na zamku Czocha, był to z państwa koło Leśnej.
Tak.
Ładny zamek, dużo na Książu, no ale po trochu tutaj na terenie pozostałych obiektów.
Tam byliśmy na górze.
Tu jest wodospad Niagara, później tę nazwę wyjaśnię. Jeszcze tylko tę nazwę wyjaśnię. Jezioro Łabędzie, ten wodospad Niagara. No jezioro Łabędzie, nazwa ładna. Nawet jak się wpływa na halę, to widać w tym element piękna, no któryś w zachwyt wpadł sobie płyną łódką, no ale tak popatrzeć oczyma więźniów przez chwilę. My tu mamy atrakcję, oni przeżywali tu koszmar, prawda?
Tak.
To jest takie zderzenie. Przeszłość zderza się z teraźniejszością, ten tak zwany wodospad Niagara.
Ale mam brudy. Brudne buty.